Wojciech Popiela, koszyk negatywny, koszyk
Dzisiaj
Tak, koszyk negatywny, koszyki, okienka dla biznesmenów, koszyki dla pacjentów.
pozytywny, czy w ogóle bez koszyka?
Jak się tego słucha, to ma się wrażenie, że powiedzenie socjalizm to ustrój, który bohatersko zwalcza problemy nieznane w innych ustrojach, akurat się to sprawdza. Od kilku dobrych lat słyszymy tylko o tym, że się koszyka nie da wyliczyć. Państwo wyliczą, jak będą w rządzie, państwo na razie liczą, wszyscy liczą. Natomiast pieniądze ludziom tak są zabierane, jak były. Państwo tu opowiadacie o konstytucji, akurat ja mam ten wypis konstytucji i nic takiego nie jest powiedziane, co państwo mówicie. Konstytucja nie mówi o niczym takim. Konstytucja tylko mówi, że władze publiczne zapewniają równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych.
Niech pan przeczyta dokładnie. No właśnie.
Równy.
Równy.
Tak.
Obecnie ten równy poziom jest jak w socjalizmie,
A drugi, a drugi artykuł?
A drugi
czyli równy na, równy
A drugi, drugi
Drugi
nad ziemią.
artykuł, a ten
artykuł.
ustęp?
zakres określi ustawa.
Nie.
Tak, proszę
Tak.
Tak, tak, tak.
przeczytać.
Zakres określi ustawa, tylko że...
Proszę czytać konstytucję.
Dobrze, dobrze, czytam, tylko proszę zwrócić uwagę, że
Nie, nie,
Proszę czytać.
zakres budownictwa mieszkaniowego w P R L u też mu, ja panu próbowałem nie
pan, pan nie czyta. Gdyby pan zapo- gdyby pan panie prezesie.
Ale w konstytucji nie ma budownictwa.
przeszkadzać. W P R L-u,
No ale dwa
Drodzy, drodzy,
w P, w P
ustępy są w sześćdziesiątym
drodzy Państwo,
R L-u państwo też gwarantowało mieszkania.
ósmym artykule.
Wszystkim równo, zgodnie z ustawą.
drodzy Państwo, drodzy Państwo, zostawmy konstytucję i mieszkania na boku na razie, bo dzisiaj jest
Po trzydziestu latach ludzie się dowiadywali, że ich nie ma.
Mówimy o koszyku.
debata o zdrowiu.
Komitet Wyborczy L P R.
Zrównania sytuacji szpitali publicznych i niepublicznych.
Pan, pan minister przeszedł do naszego komitetu. Ja sądzę, że cały czas wprowadzamy wszystkich widzów w błąd. To nie jest żadne współpłacenie, bo to my płacimy z tej kieszeni, z tej kieszeni. To cały czas my płacimy, więc nie wpłacajmy dwa razy na to samo. Biednych ludzi nie stać na płacenie dwa razy. Biedny człowiek powinien zapłacić raz i otrzymać usługę. Więc kolejne płacenie jeszcze raz na to samo niewydolne nie ma najmniejszego sensu.
A teraz czas na...
No.
Może to być prywatny właściciel, Wojciech Popiela?
Takie proste.
No tak, jeżeli
Może być.
Pani redaktor,
zastąpimy rząd y, samorządem, to na pewno się wiele zmieni. Y, Tylko inni politycy będą decydować, co się stanie.
Już nie ma co zastępować, to samorząd jest.
Proszę Państwa, najlepszą sieć szpitali zrobią ci, którzy będą te usługi dostarczać. I oni wiedzą najlepiej, gdzie są potrzebne szpitale, bo jeżeli urzędnik z Warszawy określa, gdzie jest szpital, to zawsze jest źle.
No i pacjenci zadecydują.
Więc no dlatego nie ma co dawać tego samorządom, tylko ja się zgadzam z panem, trzeba to zrobić jak najszybciej.
Ale panie prezesie, dzisiaj szpitale są w rękach samorządu.
Dziwi mnie jedno. Wszyscy się zgadzają.
Nie
No tak, tylko,
A czy Samoobrona się
mówimy o, o rządzie, bo
Dzisiaj
tylko i
zgadza?
szpitale nie
dlatego...
pan chce coś rządowi
trzeba im ich
Z takim
odbierać.
I
dawać, trzeba
poglądem.
dlatego, i
Samoobrona.
im je
Pozwólmy
dlatego jest, i
odebrać.
odpowiedzieć
jeżeli,
Drodzy
dlatego jest tak, jak
Samoobronie.
Państwo, ale nie
jest, wie pani.
jeżeli będę
przekrzykujmy się, bo wtedy
I dlatego
mógł,
żadnego z
jest tak, jak
to
Bo pan
Państwa nie
jest.
powiem.
słychać.
prezes nie zna obecnego stanu.
Pani poseł, pani poseł, jeżeli ja będę mógł, to też powiem, co na ten temat sądzimy.
Proszę pani, znam, tylko mówię, że dlatego teraz w tych szpitalach ludzie nie mogą znaleźć miejsca, prawda?
Teraz Samoobrona.
Pani redaktor, procedury medyczne.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze chwilę, kontrakty powinny być rzeczywiście wycenione dla
Dziękujemy bardzo.
Komitet Wyborczy L P R.
wszystkich placówek jednakowo, a jeżeli placówka miałaby się
Gdybym był
Wojciech
zadłużyć, to
ministrem
Popiela.
nie placówka, tylko Narodowy Fundusz Zdrowia.
zdrowia, to bym uciszył samoobronę, żeby mi dała coś powiedzieć e, najpierw, ale w rzeczywistości sprawiłbym, żeby ludzie czuli się bezpiecznie w końcu w szpitalach, żeby czuli, że to oni są najważniejsi w szpitalu, że oni idąc do szpitala są tam traktowani jako panowie tego szpitala, bo to ich składka i żeby konkurujące ze sobą fundusze ubezpieczeniowe zabiegały ich składki i załatwiały im takie usługi, żeby krótko, szybko i zdrowo wychodzić ze szpitala. To jest do zrobienia jak w każdej innej dziedzinie.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo Państwu za udział w